Witam, witam, drogie rybki. No i mamy już lipiec. Lipiec z zapasem, moje drogie rybki. Zaczniemy od tych kart. Dziękuję Wam wszystkim za to, że ze mną jesteście, że mnie oglądacie, subskrybujecie, że piszecie do mnie komentarze. Jestem Wam bardzo, ale to bardzo za to wdzięczna. Jeżeli jeszcze mnie nie zaprenumerowaliście, to bardzo proszę to zrobić i mnie polubić z paluszkiem do góry, a przy tym przyciśnijcie jeszcze dzwonek, to będziecie dostawać ode mnie bezpośrednio powiadomienia o moich filmikach i tylko możecie przycisnąć i oglądać od razu. Nie musicie mnie wówczas szukać. Jeżeli chcecie mieć przeze mnie postawione karty prywatnie, to pod każdym moim wideo jest mój e-mail, więc proszę do mnie napisać, a ja w przeciągu 3 do 6 dni postaram się Wam odpisać. Także zaczynamy, moi drodzy. No, pierwsza karta. Three of Pentacles. Piękna. Piękna karta. Page of Cups. No, śliczna. Cesarzowa. Jeszcze fajniej. Tu w tą stronę przesuniemy, żeby było po prostu widać. 3 i 4. Muszę tu trochę przesunąć chyba. 3 i 4. No i pod spodem też mamy piękną. No, co Was koronuje, moje drogie rybki? Trójka pentakli, czyli jest u Was w zanadrzu jakiś projekt, który chcecie zrealizować. To może być Wasz osobisty projekt albo projekt powiązany z pracą lub też i z domem czy z rodziną. W każdym bądź razie to Was koronuje. To jest piękna karta, ale musicie pamiętać o tym, że do tego projektu będziecie potrzebować też innych. Proszę, przyjrzyjcie się.
W każdym bądź razie to będzie wymagało od Was też współpracy z innymi i pójście czasami nawet i na kompromis, bo sami tego nie podołacie. Pierwszą kartą jest, moje rybki, a Paź kielichów. No też piękna karta. Paź kielichów. Piękna wiadomość pozytywnej, emocjonalnej natury. Możecie się zostać zaproszeni, możecie zostać zaproszeni na ślub, chrzciny, zaręczyny albo na jakąś właśnie emocjonalną wiadomość dostaniecie pozytywną, więc to może być równie i dobrze początek jakiejś miłości, która się może tyczyć Was, jeżeli jesteście w stanie wolnym, lub też może cechować właśnie Waszego partnera czy partnerkę, bo to jest tak, to jest po prostu początek takiej miłości. A to się może tyczyć zarówno Was jako rybki, albo kogoś z Waszego bliskiego otoczenia, bo tak jak powiedziałam, to cechuje i ją, i jego, czyli do 35 roku życia. Czyli to może być nawet wasze dziecko, wasz wnuczek czy wnuczka. Dostaniecie w każdym bądź razie wiadomość. A jeżeli to się tyczy dosłownie was, czyli praktycznie tu będą początkowe wyznania miłości. Czyli to jest w takich jeszcze owijakach, w pieluchach, że tak to nazwę. Ale coś się po prostu u was dzieje. Możecie i wy taką energią działać. Po prostu jesteście już na tyle gotowi, że chcecie mieć tego partnera czy partnerkę. Jeżeli go natomiast nie macie, tego partnera czy partnerki, to może być właśnie też skorpion, rak albo ryba. Ponieważ są to, tak jak powiedziałam, do 35 roku życia osoby lub może ich cechować właśnie taka młodzieńcza energia. No i cesarzową mam. To jest piękna karta dużych arkan.
Posiadacie, moje drogie rybki, to, co każda kobieta powinna posiadać. Cesarzowa też mówi o narodzinach, narodzinach nowej idei, narodzinach nowego dziecka, narodzinach nowego życia. To może być właśnie też i związane z tym projektem, który Was tutaj cechuje. W każdym bądź razie to jest piękna karta, bo zasadziliście albo zasadzicie, może tak, zasadzicie jakieś ziarna, które będą owocować w późniejszym czasie. Czyli piękne są te zbiory, albo będą. No, tylko będzie trzeba niestety trochę się poświęcić. Ale tak jak powiedziałam, jeżeli z kolei chcecie mieć dziecko, to jest najlepszy czas na to, żeby się o to postarać. Bo to jest naprawdę owocny czas dla Was. Ósemka pentakli. Ósemka pentakli. No, pracujecie nad tym związkiem. Jeżeli jesteście w związku, to będziecie też i pracować nad tym, żeby mieć to potomstwo. I powiem Wam, że będziecie z tej pracy bardzo zadowoleni. Z kolei, jeżeli macie pracę, to ta praca przynosi Wam dużą satysfakcję też. Bo nie dość, że możecie odłożyć, nie dość, że możecie się opłacić praktycznie, czyli wystarcza Wam na rachunki, na dach nad głową, to i jeszcze coś możecie zaoszczędzić. Proszę. No tak. Czyli miłość w powijakach, może być dziecko albo narodziny nowej idei jakiejś, nowego projektu lub narodziny dziecka, lub też jeżeli się staracie o dzieci, to jest najlepszy czas na to. Ale tutaj mamy ósemkę nie pentakli, tylko cups, czyli kielichów, ale odwrotnie, moi drodzy. Tak to wygląda. Czyli mieliście zamiar odejść od jakiejś sytuacji bardzo emocjonalnej.
Ale rozmyśliliście się, postanowiliście po prostu w tym przetrwać. Może to jest po prostu czas właśnie na przemyślenia i jakimś sposobem minęło wam to odejście. Już nie macie ochoty odchodzić od tego związku, czy też z tej pracy, którą obecnie macie, bo to może być i zarówno z pracą, jak i z waszym związkiem związane, czyli partnerskim, małżeńskim, biznesowym, czy też związki po prostu z przyjaciółmi i rodziną. Prawdopodobnie się wszystko wyjaśniło. No a pod spodem mamy strength, czyli siłę. No to jest też piękna karta dużych arkan, proszę. Siła. To będzie was cechować w dalszych posunięciach, czyli macie na tyle siły, że potraficie nawet poskromić tego lwa, z którym się zmagacie. To może być osoba nawet spod znaku lwa. Ok? Także wszystko jest na dobrej drodze. Ta siła będzie wam towarzyszyć przynajmniej przez następne 2 miesiące. A kto wie, czy nie dłużej, bo i mamy cesarzową też, czyli dacie sobie świetnie z tym radę. Czy to z problemem, z lwem, czy z sytuacją, aspektem. Dacie sobie po prostu radę. Może nie chcieliście już więcej próbować, żeby mieć te dzieci i dlatego chcieliście od tego wszystkiego odejść, ale w sumie po większym zastanowieniu okazało się, że nie odejdę od tego. Czyli trwaj, bo ten dobry okres właśnie nadszedł i to w tej chwili. No, zobaczymy, czy mam rację. Postawimy karty klaryfikujące, moje drogie rybki. Z czym ten projekt będzie związany i czy wyjdzie? Wyjdzie na pewno, bo karty są ładne. Jeszcze potasujemy. Pogańskie karty klaryfikujące. Piękne ilustracje, uwielbiam je.
No, zobaczymy. Pomoże Wam, powiem szczerze, jeśli chodzi o ten projekt, osoba z przeszłości, na którą się natkniecie. Ja tam w przypadki nie wierzę. Tak być może musiało być i przysłuchajcie się dobrze, co ta osoba ma do powiedzenia, bo wyciągniecie z tej całej rozmowy bardzo pozytywne wnioski. Prawdopodobnie to będzie rozmowa właśnie o dzieciach, bo jest tutaj ich dookoła pełno. Będziecie bardzo mile zaskoczeni i tak jak powiedziałam, rodzinę macie po prostu. To być może jest właśnie ten projekt, żeby stworzyć tą rodzinę, do jakiej zostaniecie praktycznie zaproszeni. I wsłuchajcie się to, co ta osoba ma Wam do powiedzenia, bo z tego wyciągniecie bardzo pozytywne wnioski i tym sposobem będziecie po prostu utrzymywać ten projekt przy życiu. No a co ten paź kielichów, moje drogie? No, jest tutaj trochę bólu. Jest tutaj trochę bólu i cierpienia. Być może ten wasz partner czy partnerka gdzieś wyjechali i tęsknota wam serce rozrywa. Ale to może być też tak, że zostaniecie mocno zranieni przez tego właśnie pazia kielichów, czyli skorpion, rak albo ryba. Także bierzcie to też pod uwagę. No, będziecie bardzo cierpieć. Albo tak jak powiedziałam, albo cierpicie z tego względu, że gdzieś ta druga osoba wyjechała i nie macie, i tęsknicie za nią, po prostu tęsknicie. To może się tyczyć też i kogoś nawet z bliskiego otoczenia, czyli to nie musi być partner, może, ale nie musi. To może być też ktoś, z kim jesteście związani w rodzinie. To może być brat, może być siostra, może być nawet mama do 35 roku życia, no raczej mało prawdopodobne, ale zdarza się i tak. Może być Tata, może być przyjaciel, przyjaciółka. W każdym bądź razie tęsknicie za kimś niesamowicie. Albo, tak jak powiedziałam, zostaniecie przez nią czy przez niego bardzo mocno zranieni i to będzie dla was niesamowicie ciężkie. Proszę. Siedzicie w kuckach i myślicie nad tym, dlaczego on to zrobił. Czy ona. Okej. No i cesarzowa. Może jesteście w ciąży. Cesarzowa i inicjatorka pentakli. To też jak paź pentakli właśnie. Czyli byk, panna albo koziorożec. Ta osoba zainicjuje was do dalszego posunięcia, że tak to nazwę. Czyli nie rezygnujcie, bo jest to osoba bardzo pomocna, zainicjuje, rozpocznie, zacznie coś w was po prostu kwitnąć. Czyli byk, panna albo koziorożec, lub wy właśnie będziecie działać taką energią, czyli początkowo już jakieś kroki zostały podjęte, które chcecie w dalszym ciągu utrzymać. To może się tyczyć właśnie tej nowej idei dziecka, jeżeli chcecie mieć dzieci, lub właśnie waszego projektu, który macie w zanadrzu. No praca. Praca nad tym jest tutaj raczej wskazana i pracujecie, bo odniesiecie tutaj dużą satysfakcję. No pewnie, że tak. To będzie ogromna satysfakcja. Będzie ten dzidziuś, zobaczcie. Leży tutaj. Leży na trawie. To jest dziesiątka kielichów. Wszyscy się cieszą i radują. Mało tego, jest jeszcze tęcza. Czyli jest duże prawdopodobieństwo, że przeprowadzicie się nawet do nowego miejsca zamieszkania. Czy Kupicie na przykład coś dla siebie, dla waszej rodziny i to będzie taką kulminacją tego, że będziecie mieć tego dzidziusia albo już jesteście w ciąży. Tu jest duża radość, szczęście i zadowolenie, nowe miejsce zamieszkania. To może być dom kupiony lub też mieszkanie. To szczęście, harmonia, zadowolenie i cokolwiek byście nie chcieli, to po prostu wam się uda. Tym bardziej, że dziesiątka kielichów to jest właśnie karta spełnionych życzeń. Proszę. Pięknie. No, także dobrze, żeście nie odeszli od tej całej sytuacji. Jeżeli to jest związane właśnie z waszymi planami mieć dzieci, czy też z jakimkolwiek innym projektem. Bo widać, że wszystko wam wyjdzie. Macie na tyle siły. Tak, ale zmagacie się niesamowicie z własnymi emocjami. Nie odeszliście od tej całej sytuacji, ale emocje wami szarpią. To jest taki samosabotaż, a nie zdajecie sobie sprawy z tego, że tutaj są dwie ręce, czyli macie kogoś, na kogo możecie liczyć. Ktoś, kto jest z wami cały czas, więc wyciszyć te emocje. Macie na tyle siły, bo tutaj na końcu mamy, że nawet i lwa możecie poskromić, co będzie wam towarzyszyć, ale nie sabotażujcie się, bo to jest ósemka, tak, ósemka. Czyli skoro już minęło wam to odejście, nie chcecie porzucać tej sytuacji czy danego aspektu, to musicie wyciszyć swoje emocje. Popracować nad sobą. Pamiętajcie, że macie kogoś, na kogo możecie po prostu liczyć. Także macie w sumie naprawdę piękną kartę. A pod spodem mamy Devil. No, te emocje wami szarpią, a to jest diabeł. Ale jak widzicie, wy piszecie tutaj ten swój własny scenariusz. Tylko ciągle dookoła są jakieś duchy, szepty, które wam nie pozwalają klarownie myśleć. Ale wy i tak piszecie swój scenariusz. Czyli nie dać się tym złym nawykom, negatywnym negatywnym naleciałościom. Może też być tak, że ktoś z waszego bliskiego otoczenia jest właśnie bardzo toksyczny. A to nie musi być przyjaciel czy mąż, czy też partner. To może być ktoś właśnie wam bardzo bliski, z rodziny nawet. Czyli ten ktoś jest alkoholikiem, może to być na przykład ojciec, matka. To bardzo toksyczne osoby, które nie pozwalają ci napisać tego swojego scenariusza. Więc oderwać się od nich. Po prostu oderwać się od nich, odłączyć, przeciąć ten sznurek, który was wiąże. No mam nadzieję, że wy nie macie tych złych przyzwyczajeń, czyli nie bierzecie narkotyków, czy też nie jesteście toksyczni lub nie popadliście w jakiś alkohol, bo jako rybki to jesteście bardzo emocjonalne, więc jesteście też empatami, wyczuwacie energię, więc być może z tym sobie nie dajecie rady. W każdym bądź razie widać najwyraźniej, że piszecie po swojemu ten własny scenariusz swojego życia. No tak, to może być ojciec, to może być matka, może być siostra. Ktokolwiek by to nie był, to są osoby, na których naprawdę nie możesz polegać, a wręcz przeciwnie, powinnaś czy powinieneś się od tego wszystkiego odciąć, moja droga rybko. No i zobaczymy teraz life purpose, czyli jaki jest cel w lipcu. Jaki macie cel, przeznaczenie. Przeznaczenie dla rybek na lipiec. Przeznaczenie. O, dobrze, że wypadło. Dwie nie, trzy nie. Jak wypadnie jedna, dwie, to rozumiem, ale czy to już jest za dużo? Zaraz zobaczymy. Przeznaczenie dla rybek. Znowu 5 aż nie. To za dużo.
O, dobrze. Leadership. Leadership numer 24. Czyli weźmiesz w swoje ręce prowadzenie, że tak powiem. Zostaniesz własnym liderem albo staniesz się własnym liderem. Take charge of this situation, czyli weź tą sytuację, te sprawy w swoje ręce. Proszę, pięknie. To może się stać 24 albo 24 zadecydujecie właśnie, lub też <laughs> poproście aniołki o wsparcie. Pisać, czytać, malować, zapytać się. Zwracajcie uwagę na sny i znaki, bo to jest bardzo ważne. I wtedy dostaniecie tą odpowiedź. No, tak jak tutaj widzicie. No piękne są te karty. Zobaczymy kartę transformacji, bo to jest u Was taki czas, widać, jakiś przełomowy. Czegoś pragniecie, czegoś chcecie, ale w sumie są dobre karty, tylko Wy musicie się uzbroić w cierpliwość i wziąć te sprawy w swoje ręce. Czy to się tyczy właśnie tej toksycznej osoby, która jest w waszych związkach, to nie musi być partner, tak jak powiedziałam, to może być ojciec, może być teściu, może być teściowa, może być matka, może być siostra, może być też i partner. I to was dlatego męczy, ale i tak piszecie swój własny scenariusz, czyli weźmiecie sprawy w swoje ręce, moje drogie rybki. Oho, ho, ho. No właśnie. Dynamika związku 22. Tu macie 24. Wziąć sprawy w swoje ręce i zadbajcie o dynamikę waszego związku. Czyli to, co złe, wyrzucić, odciąć się, a resztę zostawić w rękach Boga i aniołków. 22 i 24. Czyli 22 możecie postanowić o jakiejś rozmowie ważnej i zadecydować, w którą stronę rzeczywiście iść. Proszę.
To jest dynamika związku. 22 i 24. W jakiś sposób będą te numery z Wami po prostu rezonować. Może właśnie przeprowadzicie się, albo ten projekt zaczniecie 24. Zadbacie o Waszą dynamikę w związku, w jakim obecnie jesteście, albo w związku z rodziną. Także tutaj jest dużo możliwości, a ponieważ są to rozłożenia generalne, ogólnikowe, moje drogie rybki, więc pamiętajcie, że nie wszyscy będą przechodzić to samo. Oglądajcie jeszcze dodatkowo, moje drogie rybki. A, o, proszę. No, piękna też. Oglądajcie jeszcze dodatkowo inne znaki, jakie macie na swoim wykresie urodzeniowym, jeżeli je oczywiście znacie. No i też mamy 22. Same dwójki. Tu macie dynamika związku i breakthrough, jakiś przełom właśnie. Dojdzie do jakiegoś przełomu, na pewno 22, bo macie 22 dwa razy i 24. Czyli coś tutaj się zadzieje dobrego, bo jest tutaj synchronizacja dwójek. Sprawdźcie sobie na internecie, co oznaczają liczby 22 i to dwa razy. Liczby anielskie, jednym słowem. No i to by było tyle. Dziękuję Wam serdecznie, moje drogie rybki. Pozdrawiam Was wszystkich i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. I pamiętajcie, że w życiu wszystko dzieje się nie bez powodu czy przyczyny. Wszystko ma jakiś cel. Do widzenia.